Cześć siemanko, witajcie z tej strony Dziku i witam was w kolejnym odcinku, tym razem jest to odcinek z Minecraft, dokładnie z Minecraft Server, gdzie zwiedzamy kolejne serwery Minecrafta. I I P do tego serwera będziecie mieli podane w opisie, tak samo, o, tak samo jak mój Snapchat, Instagram, Steama oraz pocztę, także serdecznie zapraszam do opisu. No i teraz już w sumie jestem na serwerze, serwer REALCRAFT. Ym, zalogowałem się, założyłem konto, jestem pierwszy raz na tym serwerze, yy, więc także będziecie ze mną zwiedzać pierwszy raz ten serwer. Na początek dostajemy yy, mm, takie oto ekwipunek, czyli narzędzia i miecz, yy, cobblestone, te drewno, jedzenie, siodło i poradnik dla początkujących graczy. Ok. Fajerwerki, spoko. Zobaczymy poradnik dla początkujących graczy. Ja nie jestem sobie początkującym, jestem, jestem początkującym graczem Minecrafta, ale jestem początkującym na tym serwerze. Jeszcze tu zobaczymy. Witaj dziku, logowanie i tak dalej, rejestracja, potrzebujesz pomocy, pomoc, chcesz nową działkę, działka nowa. Ok. Więc witaj, jesteś nowym graczem, chcesz dowiedzieć się jeszcze czegoś z serweru, to poradnik na pewno dla ciebie. Wstęp, spis treści, wstęp, co zrobiłeś najpierw, miejscówki, komendy, komendy część druga, linki. A, tu ha, tak. Co najpierw? Załóż działkę. Ok, zakładamy działkę. Chcemy działka nowa. Ok. Gratulacje, otrzymałeś działkę. Ok, to super. To super. To już mi się podoba, że są działki. Uwielbiam działki w Minecrafcie. To jest nasza działka. Super. Dobrze, zobaczymy co dalej. Aby ze-, zebrać pierwszą surowce, udaj się na warp tartak. Warp tartak. Idziemy według, według książki, nie? E, teleportat. Tu jesteśmy. E, tutaj jesteśmy na tartaku. Glina. Reset. Odnawianie, aha, co dwie godziny. Nie, co dwadzieścia trzy minuty, sorry. Piasek. Coś mi przycięło. Piasek co dwadzieścia minut. To chyba można kopać, tak? Znaczy. Tak, także w sumie spoko, można, można sobie kopać. Można sobie kopać, także w sumie spoko sprawa. Tutaj jest co to jest? Brzoza, możemy sobie ciąć. Tu jest tropikalne drewno, spoko, czyli te dżunglowe. Akacjowe, to jest też spoko. Tu co mamy? Drewno, drewno, świerk. Coś tu jeszcze mamy? Śnieg, żwir.
E, także tak wygląda tartak, także spoko. E, w sumie jestem, nie gram za dużo na tych nowych, w ogóle nie gram w Minecraft ostatnio. Um, kiedyś gram więcej, ale na tych nowych, kiedyś gram na tych starych wersjach, czyli od tam jeden, od jeden dwa tak do jeden osiem, tam chyba kropka osiem gram tak regularnie. Teraz już nie. Ale spoko tartak. Dobra, co idziemy dalej według książki? Zobaczymy, co dalej tu jest. A wy, ok. Następnie Warpstone. O, czyli no to Warpstone. Pójdziemy na Warpstone. Zobaczymy. Na kopalni możesz brać surowce do woli, lecz stosuj się do naszej następującej zasad. Nie utrudniaj innym kopania, nie wlewaj wody, lawy i tak dalej. No dobra, spoko. No czyli tu mamy standardową kopalnię. W sumie to też. Reset automatyczny za trzydzieści sześć minut. Aha, czyli chyba to jakby się odnawia tak co trzydzieści sześć minut, mam wrażenie. Tutaj można pokopać. Pokopimy tu, żeby mu tak sobie nie przeszkadzać. No to spoko. To jest spoko też sprawa. Kolejny warp surowca. Pójdziemy warp surowca. No pozwiedzamy, bo to jest warp surowca. O, nie istnieje ten warp. Warp surowcowa. A, warp surowcowa. Nie wiem, czy to jest błąd w, w po prostu błąd w ich pisowni, czy tak o. Witam na mapie surowcowej. Okej, za czerwoną linię P V P włączone. Granica mapy wynosi dwa tysiące kratek, coś czego nienawidzę. Granica. Po co granicy zakładać się? Dozwolone budow-, budowanie sto kratek od czerwonej linii, użyj random A T P, by teleportować się w losowe miejsce. No czyli to już po prostu standardowy survival, nie? To jest top P V P, Kamil i tak dalej. Tu macie listę P V P, także to jest spoko sprawa. Za czerwoną linią można budować tam od stu kratek, no czyli standardowy survival, tylko nie rozumiem, po co są te ograniczenia na mapie nakładane, ja tego nie lubię. Ale dobra, lecimy dalej. Darmowy enchant dla graczy, warp enchant, zobaczymy. Enchant. Przejdziemy się na enchant, będzie można enchantować rzeczy, to też wiadomo, ale zobaczymy. Tutaj gracz Pacynek ma dobre rozwiązanie, nawet się rozwalimy całą kopalnię. To nieźle. Enchant dla graczy, tu jest spoko, można sobie enchantować, ale czy można na dwunasty level tylko dopiero? Czy na najwyższy dwunasty? Nie ma jakiegoś większego enchantu? Tu mamy jakieś skrzynie w ogóle.
Można patrzeć, co coś jest u nich. No to pewnie można skład wkładać rzeczy. Wkładać rzeczy. Tu mamy kowadła. No ale trochę mały enchant. Trochę mały enchant. Tak moim zdaniem. Ym, teraz albo już załapałeś, albo aby teleportować użyj warp. Tak, lista nas. No, tu mam listę nas. Kopalnia, jedzenie, sklep jest. Komendy, lista graczy, przelew, można. Top gracze, licytacje, questy. Quest jakieś są? Quest. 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 Nie mogę coś. Questy. Quest. Śluby, drop, ile, znajomi, czapki. Tak, takie podstawowe strony tego rzeczy. Yy, idziemy na spawna, idziemy na spawna. Ogólnie tak wygląda, witamy na serwerze REALCRAFT, kurczę, nie to. Działka startowa, praca, brak, możemy się zatrudnić, czas online zero godzin, jeszcze online od siedmiu minut, widzicie, jest siedem minut, odcinek gdzieś trwa. Sto konta, wejść na serwer jeden raz, zabójstwa zero osób, śmierci zero i tak dalej, i tak dalej. Ile jest teraz yy, online osób? osiemdziesiąt cztery, graczy sześćset dwadzieścia osiem. Online jest teraz osiemdziesiąt cztery, a chyba ogólnie graczy, których tu weszło i się zarejestrowało, czy coś w tym stylu, jest sześćset siedemdziesiąt dwa. Godzina i tak dalej. No to takie dobra. Nie pracujesz, a na tym można dobrze zarobić. Kliknij na mnie, wybierzecie jakąś pracę. A no tu możemy sobie wybrać pracę. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to widzieć cały. Praca górnik, kliknij, no praca jakaś, pewnie tartak. Praca hodowca, jak się domyślam. Praca wojownik, praca rybak, praca myśliwy. Można zmieniać i rzucać aktualną pracę. Co tu mamy? Siemaneczko, nie masz jeszcze działki. No to tu działki mamy. Yy, tu skrzynka dla biednych. Czasami pojawia się tutaj cenny przedmiot. Nie ma akurat cen, a, cennego przedmiotu. No ale idziemy dalej. Przydatne komendy. Działki, działka, działka, działka. Tu mamy przydatne komendy. Kit gracze dostajemy. Tu możemy posprawdzić informacje o V I P-ach, mamy nowości, jakieś działka ustawiona, tu mamy informacje o super V I P, usta-, informacje o serwerze, na serwer, Działa na wersjach jeden kropka dwanaście do jeden kropka czternaście kropka dwa i zmieści nieograniczoną liczbę graczy, także spoko. Organizujemy wiele ciekawych eventów, które są przez nas często tworzone. Posiadamy instytucję, sklep, nasz system, działek został, działek został wypożyczony w możliwość powiększenia, jak i łączenia. Oferujemy wiele ciekawych. No, nie chcę mi się w sumie tego czytać, ale generalnie są tu zasady, idziemy dalej. Co tu jest? Najbardziej, najbogatsi gracze, aha. Targowisko. Tu jakieś mamy targowisko od do... Aha, tu możemy, czyli targ jakby, to jest coś tak trochę jak w Metinie, coś powiedzmy. Że można postawić sobie własną skrzynkę i kupić coś za jakieś dane tam pieniędzy. I wam powiem, że naprawdę, naprawdę spoko. To jest spoko. Tutaj na tym targowisku można złapać itemy znacznie taniej. Własne targowisko kosztuje tylko pięć tysięcy dolarów dziennie, aby założyć targ stań na placu i wpisz targ. No to, to też spoko. Sklep. Linijka, twój nick. O, tu mamy jak założyć sklep, informacje o sklepie. Tutaj mamy informacje. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy jakiegoś gracza, tutaj sklep, możemy kupować. Także no wam powiem. Ja nie grałem na dużo serwerach. Co tam jest? Witamy w serwerze, a w strefie Super V I P. Tu jest jakieś przejście. Hmm. To chyba na działki się idzie, czy coś w tym stylu. No dobra, nie, nie będziemy tam szli. I wam powiem, że ten serwer jest w miarę spoko i jak będzie mi się chciało kiedyś grać w Minecrafta, na pewno zacznę od tego serwera. Jak następny coś odcinek, tu jest jakiś cmentarz. Co to jest? No to taki tam cmentarzyk. No i na pewno jeżeli zacznę, będę nagrywał kolejny odcinek z Minecrafta, to jak coś, to myślę, że możemy z tego serwera nagrać. No tu generalnie ten serwer mi się podoba, tylko ma działki, co ja coś, co ja lubię i ma... No dobra, pójdziemy tu teraz. I coś, co ma... Mm, no i ma... No, jak to się nazywa? Survival, nie? Ma survival, ma enchanty, ma pracę, ma tartak, także naprawdę spoko rzeczy.
I tam też jakieś jest wejście, kolejne tak samo. Także serwer ja oceniam na spoko. Mi się podoba serwer. Jak będę mi się chciało grać w Minecrafta, to będę w niego grał. Tutaj co jest? Regulamin serwera, tu macie regulamin, tu lista. A jeszcze options co zobaczę. Wideo. Brightness. Nie, brightness to to nie jest. Muzyczka z Minecrafta. Music. Uh, music tu jest. Ściszymy ją troszkę. Trochę bardzo, ale dobra. W sumie ja tak średnio lubię tę muzyczkę. To jest kopalnia kamienia. Zejść na dół, no czyli tam gdzie byliśmy. Tutaj darmowe jedzenie, tu jest enchant dla graczy. Aby móc używać redstone, musi przegrać na serwerze więcej niż dziesięć godzin, posiadać rangę Boga drzwi. Więc no to tyle było na tym serwerze i ja was zapraszam. Oczywiście to nie jest żadna reklama, za którą ktoś mi zapłacił czy cokolwiek, tylko jest to po prostu moje... A to jest lista administracji, trochę ludzi jest tego na tym. Dołącz do szeregów administracji, złóż podanie na naszym forum. Także zapraszam was na ten serwer. Ja będę na pewno na nim grał. I I P będziecie mieli podane w opisie. Także jeżeli ktoś lubi tego typu serwery, zapraszam was chęcią. I P w opisie, mój Steam, pocztę, Instagram oraz Snapchat macie podane w opisie. I trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć.